Siema, jestem Rex. Jak wiecie, moją poprzednią kostką była ta od Rubika. Jest to 3x3 od Rubika. No, chodzi w miarę dobrze. No ale mam nową kosteczkę od MoYo. A więc tak. Tak wygląda ta sama kostka. Wygląda bardzo ładnie, estetycznie i kolory są, no, po prostu bardzo ładnie wyglądają. A więc tak, w opakowaniu znajduje się, a w ogóle takie opakowanie było, o tutaj na odwrót. Bardzo ładne. Otworzę i wam zaprezentuję, co tam jest. Ok, jest takie tutaj opakowanie z akcesoriami. No i jest tutaj instrukcja i do regulowania kostki, bo jest to kostka magnetyczna. Zamkniemy. Na razie tego nie będziemy używać. Włóżmy to tutaj do opakowania. W opakowaniu był jeszcze taka ładna podkładka, gdzie można sobie postawić kostkę. Sobie stoi. Czekajcie, dam troszkę do góry kamerę. O. No i była taka jeszcze podstawka pod kostkę. Tak wygląda. Tutaj z logiem MoYo z każdej strony. Bardzo ładnie. A więc tak, jak chodzi sama kostka, bo jest ona magnetyczna, przez to chodzi lepiej. Czuć, że jak się ruszy element, to że jest magnes, że po prostu nas wspomaga. I też, zobaczcie, stąd przeskoczy. Że ja lekko popchnę i doskakuję. Nie ma tak jak w tej, że zobaczcie, robicie ruch, on jest tak i przez to nie możecie już tego wykonać, bo się po prostu blokują elementy. Tak nie ma, bo on doskakuje z takiego czegoś, więc jest to bardzo fajne i przydatne. Odnośnie szybkości, no powiem szczerze, jest szybka w porównaniu do tej od Rubika. No. Tutaj jest takie logo i do regulacji z każdej strony jest wyjmowany center. Zobaczcie, wam zaprezentuję. Trzeba w żaden sposób przekręcać. To jest taki element, go się wyjmuje. I jest tutaj takie do regulacji. To regulujemy. Właśnie takim specjalnym śrubokrętem, który jest w zestawie. To możemy włożyć. Dobra. No i kostka chodzi bardzo ładnie. Jak wygląda? Możemy tak luknąć. No chodzi, no ładnie.
Mógłbym ją spróbować ułożyć na czas. Dobra, to włączę tylko taki stoper na telefonie. Okej. O, mam. Jest tak, 3 na 3. To pomieszam sobie. Dobra, kostka jest pomieszana. Mogę teraz zobaczyć sobie, jak to wygląda. Dobra, możemy zaczynać. Ja nie jestem jakiś też szybki, a więc nie pójdzie mi to najlepiej na świecie. O Boże, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Oj, oj. Mam problem. Może być nie za dobrze. No i minuta 3. Nie najlepszy czas, no ale może być. Jak na jedno z pierwszych takich na czas układań tej kostki. Bo mam ją od w sumie chyba wczoraj, czy coś, czy... No, od wczoraj możemy powiedzieć. No więc jest to jak najbardziej dobry czas. I o wiele się łatwiej układa na niej niż na tej od Rubika. A więc jest na pewno godna polecenia. No i po prostu jest to dobra kostka. A więc fajnie. Więc w tym odcinku to wszystko z tej recenzji tej kostki od MoYo. A więc co? Ja już się z wami żegnam. Co? Siemanko. Cześć.